Do grzesznika wszakże mówi Bóg: po cóż wyliczasz moje przykazania i przymierze moje masz na swoich ustach, skoro nienawidzisz karności, a słowa moje odrzucasz precz za siebie? Gdy widzisz złodzieja, sprzymierzasz się z nim i zmawiasz się z cudzołożnikami. Ustom swoim puszczasz wodze w złości, a język twój zdradę gotuje. Rozsiadłszy się, obmawiasz swego brata. Rzucasz potwarze na syna własnej matki. Oto czego się dopuszczasz. A gdybym milczał, mógłbyś mniemać, że jestem tobie podobny. Ja wszakże skarcę ciebie i wszystko to stawiam ci przed oczy. Rozważcie to dobrze, wy, którzy zapominacie o Bogu, abym was nie pochwycił, a nikt nie zdoła was ocalić. Kto składa w ofierze uwielbienie, ten oddaje mi cześć. I temu tylko, kto kieruje się prawością, pozwolę oglądać zbawienie Boże. Księga Psalmów pięćdziesiąta, werset szesnasty do dwudziestego trzeciego.